O tym, że plan Trumpa jest wydarzeniem na miarę historyczną, świadczy dodatkowo fakt, że pierwszy raz ustalenia te przyjęte zostały bez większych oporów, nawet dosyć przychylnie, przez prozachodnie kraje arabskie. Dotychczas z wielorakich, głównie wewnętrznych przyczyn opowiadały się one automatycznie za absurdalnymi żądaniami piętrzonymi przez stronę palestyńską. Działo się tak, mimo że Palestyńczycy posługujący się terrorem w walce z Izraelem dopingują tym samym radykalny islam w świecie arabskim. Nagła przemiana wzięła się stąd, że Arabowie czują się teraz zagrożeni przez Iran i rodzimych dżihadystów typu Kaida I S. Doszli więc do słusznego skądinąd wniosku, że nie dadzą rady bez pomocy geostrategicznej Izraela i U S A. Dlatego zmieniają parametry, co skusić też może nawet twardogłowych eurokratów w Brukseli. <laughs>